Czasem wiatr zdmuchnie smutek przelotny. Ciepłym tchnieniem znów dłonie ogrzeje i przegoni wszystkie kłopoty. Więc dziękuję wiatrowi, że wieje. Czasem deszcz o szyby zadzwoni, mokra trawa kroplami lśni. Łzami łatwiej tęsknotę zasłonić. Więc dziękuję deszczowi za łzy. Czasem słońce w gonitwie do lata znowu ogród barwami roznieci, pozapala iskry na kwiatach. Więc dziękuję słońcu, że świeci. No, a czasem się do mnie uśmiechniesz. Znikną smutki szaro-niebieskie. Stoisz w progu i słońce masz w oczach. Więc dziękuję ci za to, że jesteś.